Jako osoba, która zaraz po Atari, Commodore i Pegasusie przesiadła się na peceta, moja styczność z trójwymiarowymi platformówkami była nieco inna niż zapewne części z was. Ja w latach 90. oraz wczesnych 2000 nie znałem serii takich jak Spyro, Ratchet czy Sly. Grałem za to w Gifta, Raymana czy właśnie Evil Twin Cyprien's Chronicles, a raczej w jego kiepsko zlokalizowaną wersję o podtytule Kroniki Cypriena. Każda z tych gier jest bardzo dobra, a bez wątpienia druga czy trzecia część serii Raymana wiedzie prym wśród wymienionych przeze mnie platformówek dostępnych na komputery. Ale to Evil Twin najbardziej utkwił mi w pamięci. Gra może niedoskonała, ale kreatywna, chwilami mroczna, kiedy indziej bardzo zabawna, a przede wszystkim klimatyczna. Swoją drogą dość zabawnym jest to, że Francuzi trzymali monopol na platformówkach moich młodych lat. Wszystkie te gry są francuskie. Ta gra jest francuska, Prince of Persia jest francuski i coś jeszcze by się pewnie tam znalazło. Tym bardziej rozsierdza mnie to, jak pozbawiony kreatywności jest dzisiejszy Ubisoft.
Party over.
Lenny? Why's everybody asking me all these stupid questions? You alright, Sip? Do you feel okay, Sip? Do you want...
Wracając do tematu dzisiejszej recenzji. Wcielamy się w młodego Cypriena, sierotę. Jego koledzy ze sierocińca urządzają mu małą imprezę urodzinową. Ale Cyprien, zamiast być wdzięcznym za starania, zachowuje się jak totalny emo i nic nie mówiąc zamyka się w swym pokoju, gdzie też czeka na niego jego wyimaginowany przyjaciel. Pluszowy miś Lenny. Chłopak stwierdza jednak, że jest już za duży na dziecinne zabawy i skazuje go na wygnanie. W tym samym czasie jego przyjaciele zostają schwytani przez tajemnicze macki. W końcu i sam Cyprien zostaje przeniesiony do innego, mrocznego świata, gdzie też spotyka Wilbura, stworzenie przypominające słonia, który regularnie pojawiać się będzie dosłownie znikąd, po to, by poratować naszego bohatera dobrą radą lub umożliwić mu zapis gry. Swoją drogą, aby zapisać grę, musimy odnaleźć jednorazową kamerę, a następnie odnieść ją do Wilbura. Pierwszą odnajdujemy po, uwaga, godzinie zabawy. Więc spoko, jak gracz musi nagle gdzieś wyjść albo, nie wiem, coś zrobić.
Okay, everything's cool. No need to get excited.
Co ciekawe, nagłe pojawianie się i znikanie Wilbura zostało nawet wyjaśnione fabularnie. Podobnie jak to, czemu po prostu nie przeniesie Cypriena bezpośrednio do ostatniego bossa, by mu wklepać. Co ma jakby więcej sensu niż kwestia orłów i Mordoru. W każdym razie, dowiadujemy się, iż Lenny jest wielkim bohaterem tego świata, który swoją drogą nazywa się Underbed, co oczywiście odnosi się do pod łóżkiem. Gdy dawno temu w tym świecie pojawił się wielki zły, zwany po prostu Master, nasłał on nań wielką falę, która zatopiła większość miast i zamieszkujących je istot.
Dowiadujemy się przy okazji o jedynym artefakcie, który jest w stanie go powstrzymać, o tym, jak Lenny próbował go zdobyć, co nie zakończyło się sukcesem. W efekcie czego miś został uwięziony, a artefakt zwany Zipet podzielony na 4 części, do których odnalezienia wybrano właśnie Cypriena, gdyż w tym świecie jest on w stanie uwolnić swe alter ego, wielkiego bohatera Super Cypa.
By the way, good news. Super Sip really does exist in your world.
Wiem, że brzmi to dość chaotycznie, ale gwarantuję, iż to z racji tego, jak bardzo to wszystko skróciłem i uprościłem. Gra ta ma zaskakująco bogatą fabułę, świat, jego historię i ciekawe mnogie postaci, a do tego wszystkiego oferuje całą masę dobrze napisanych dialogów. Już samo to wyróżnia Evil Twin na tle większości platformówek swoich czasów. Co więcej, uwielbiam, po prostu uwielbiam to, że możemy ją interpretować na różne sposoby. To wszystko może dziać się naprawdę, bo w końcu kumple Cypa zostali prawdopodobnie porwani do tego świata. Ale jednocześnie może to być jedynie wytworem jego wyobraźni. W końcu Lenny to zabawka, Super Cyp to postać wymyślona podczas zabaw, a i cała reszta... no, nieważne. Jak powiedziałem, do własnej interpretacji.
Well, yes, amongst other things.
Jednak czymże byłaby platformówka bez dobrego sterowania, poziomów oraz dodatkowych mechanik? No, raczej nie byłaby dobra. Ot co. Fortunnie, Evil Twin Kroniki Cypriena są bardzo, kurde, dobre. Chociaż przyznam, iż to może zależeć od platformy. Powiem tak, dawno, dawno temu ukończyłem tę grę bez większych problemów na blaszaku. Było super. Jednak od tego czasu nauczyłem się, iż gatunek trójwymiarowych platformówek wiele zyskuje na sterowaniu analogowym. Tak więc tym razem zdecydowałem się na wersję PlayStation 2. Dreamcastowa niestety jest jedną z najdroższych gier na tę i tak drogą w kolekcjonowaniu platformę. W każdym razie było trudniej. Pomijając kwestię tego, że Evil Twin ma średnio zbalansowany poziom trudności, zaczyna się łatwo, jest tak przez dłuższy czas, nagle poziom trudności wystrzeliwuje poza skalę, po czym w podniebnym mieście ponownie spada. To podczas przemierzania co większych lokacji w wersji na PlayStation 2 płynność potrafi odczuwalnie spaść, co utrudnia nieco precyzyjne skakanie nad przepaściami. Ponadto wydaje mi się, iż w wersji na komputery Cyprien szybciej strzela z procy, co ogromnie ułatwia eliminację wrogów w chwilach, gdy nie mamy gdzie się wycofać, a przede wszystkim jeśli chodzi o walki z bossami. W obliczu takich różnic myślę, iż jestem gotów poświęcić bardziej precyzyjne sterowanie dla zwyczajnie stabilniejszej rozgrywki. A dla tych z Was, którzy zakupili już swe RTX 4090, dobrą informacją będzie to, iż wersja na blaszaki ma bardziej szczegółowe tła na kilku poziomach. Bo grafika, blask, jest najważniejsza.
Nie no, na serio. Gra niezależnie od platformy jest bardzo ładna. I w mojej opinii, ze względu na ciekawą stylistykę, wizualnie nie postarzała się zbytnio. Wrażenie robią nie tylko modele głównych postaci, zwłaszcza ciekawe, typowo japońskie podejście do fryzury, ale też te przedziwne lokacje rodem z koszmaru. Powiem wręcz, że ograniczenia, których przestrzegać musieli twórcy, jedynie pomogły osiągnąć ten efekt. Zbędne detale nie odwracają uwagi od głównego stylu artystycznego, a ostre kąty nadają wszystkiemu odpowiedni surrealistyczny efekt.
Ever felt the call of the ocean wave?
Well, I mean...
Say no more. Right, forget what I just said. I found a first mate.
Skoro już się wypowiedziałem o grafice, to od razu podsumuję warstwę audio. Jest genialna. Począwszy od głosów wszystkich, co do jednego. Są genialne. Aktorzy dobrze wcielają się w zadane postaci. Enigmatyczny i spokojny Wilbur brzmi leniwie wręcz. Z kolei dla przykładu zamieszkujący gigantyczny okręt Folkowie mają komiczne akcenty, pasujące do danych postaci. Jedynie do Cypriena mogę się lekko przyczepić, gdyż wyraźnie jest dzieciakiem, a obdarzony został głosem nastolatka. I tak, rozumiem, lepiej wziąć doświadczonego, dorosłego aktora do głównej roli. Jednak poza cutscenkami wyraźnie słychać całkowicie inny, dziecięcy głos. Prawdopodobnie pozostały po oryginalnym francuskim aktorze.
One last question about the festivities.
We wstępie wspomniałem też o wersji polskiej i o tym, jak kiepska jest.
Chcesz trochę ciasta, Cyp? Nie możecie wytrzymać nawet chwili bez zadawania tych głupich pytań? Pytasz, czy to już koniec imprezy? Cóż, tak!
No cóż, sorry, ale Zbigniew Konopka, pomimo iż jest dobrym aktorem, podkłada tutaj samodzielnie głos każdej postaci, każdej, poza Cyprienem, co naprawdę bardzo, ale to bardzo słychać. Z kolei Mikołaj Klimek nie dorównuje do pięt angielskiej wersji Cypriena. Brzmi sztampowo, brak mu emocji i wydaje się przeważnie zmęczony. Ale kij z tym, bowiem to muzyka wybija się tu na prowadzenie. Jest genialna, klimatyczna, tajemnicza, mroczna, gdy trzeba. Zawsze pasuje do poziomu, który właśnie przemierzamy. Po prostu super!
Wow! Wydaje mi się, że trochę odjechałem. Nie skończyłem omawiać jednego aspektu gry, a podjąłem inny. No trudno. Kroniki Cypriena składają się z kilku światów. Każdy z nich stanowi otwarty hub, z którego przechodzimy do w pełni liniowych poziomów. Czy to w celu wykonania jakiegoś zadania, zebrania przedmiotu, czy aktywowania czegoś w innym poziomie. Jednak, by nie wprowadzać zbędnego chaosu, większość przejść będzie na początku zablokowana, a nasze działania będą otwierały kolejne z nich. Takie podejście bardzo mi się podoba, zwłaszcza iż gra jest na tyle uczciwa, by nie zmuszać nas do wracania przez wyjątkowo długie i wymagające sekcje, a przeważnie po wykonaniu zadania otworzy alternatywne przejście lub zwyczajnie przeniesie nas do zleceniodawcy. A co właściwie będziemy tu robić? Myślę, że to widać. Głównie skakać, rozwiązywać zagadki zręcznościowe, a czego nie mogę dostatecznie pochwalić, to iż pomimo mnogich znajdziek gra nigdy nie przeradza się w znienawidzony przeze mnie kolektaton. Głowy Lennego mają wskazywać nam zwyczajnie ścieżkę do celu, a ich podnoszenie daje dodatkowy efekt zdobywania większej ilości żyć w kluczowych momentach. Naturalnie, po poziomach rozrzuceni będą wrogowie, jednak ich eliminacja nie jest niczym trudnym. Nawet na PlayStation 2. Cyprien posiada chociażby dość potężny atak z wyskoku. Jednak ciężko nim trafić w ruchomy cel. Proca jest znacznie pewniejsza, a i tak rzadko będzie wymagać więcej niż 3 strzałów, by pokonać zwykłego wroga. Nie możemy jednak zapomnieć o Super Cypie. Transformacja w którego możliwa jest tak długo, jak zebraliśmy chociaż odrobinę energii z odpowiednich i respawnujących się w nieskończoność tokenów. Jest on znacznie szybszy, skacze wyżej i dalej od zwykłego Cypriena, a nawet posiada zdolność krótkiego lotu. Jest on też niewrażliwy na wrogie ataki, a sam posiada możliwość ciskania potężnymi kulami ognia oraz piorunami. Można by się spodziewać, że gra będzie nam dawała możliwość do korzystania z jego zdolności głównie podczas walki. Jednak odpowiednie tokeny dostępne będą przeważnie podczas sprytnie wymyślonych sekcji platformowych. Tak, aby skupić się na jego ulepszonych możliwościach pokonywania dalekich dystansów. Co jest fajne, jako iż walka w tej grze zwyczajnie nie jest jakoś tam super wybitna, a po prostu spełnia swoją funkcję. Z końcem każdego świata czekać na nas będzie wielki boss. Są oni bardziej wymagający niż zwyczajni przeciwnicy, ale szczerze, to w mojej opinii stanowią mniejsze zagrożenie niż seria platform nad przepaścią. Za pokonanie każdego Cyprien otrzyma nowy atak, ale gra bardzo sporadycznie zmusza nas do korzystania z nich. Musicie mi wybaczyć małą różnorodność przedstawionych na gameplayu poziomów. Są ku temu dwa powody. Po pierwsze, bardzo nierówne tempo rozgrywki. Pierwsze światy są niezwykle rozległe, złożone i wymagają sporej inwestycji czasowej, podczas gdy kolejne chwilami są wyzwaniem zaledwie na 20 minut. Gra sprawia przez to wrażenie niedokończonej lub pośpiesznie ukończonej. Zwłaszcza gdy po pokonaniu przedostatniego bossa zostajemy automatycznie przeniesieni do wieży, która była celem naszej podróży i natychmiast stajemy naprzeciw wielkiemu złemu. Szczerze, to wolałbym, by pierwsze światy były nawet o połowę krótsze. Zwłaszcza ten na morskim okręcie, który zaczyna po chwili wlec się niemiłosiernie. To zapewniłoby bardziej wyrównane tempo progresji. Druga sprawa. W pewnym momencie przeniosłem się z grą do mego retrokąciku. Jak już wspomniałem, zirytowała mnie bardzo pewna końcowa sekcja na okręcie. A jestem w stanie przysiąc, iż w takich grach zawsze łatwiej mi idzie, grając na kineskopie. W pewnym momencie ponownie tak się wciągnąłem, że zwyczajnie zapomniałem wrócić na stanowisko podłączone pod nagrywarkę. Ups.
And you, Dr. Folk, you are trying to take advantage of the situation. You know that Cyprien saved my life and that I am indebted to him.
Evil Twin: Cyprien's Chronicles jest dość nierówną w swym wykonaniu, choć wciąż interesującą i w ogólnym rozrachunku godną uwagi grą. Niezbalansowane tempo progresji czy fatalna kamera, która kocha blokować się na każdym elemencie otoczenia, należą do największych wad omawianego tytułu. Zwłaszcza to drugie potrafi okazać się niezwykle irytującą przeszkadzajką. Ale z drugiej strony świetny projekt poziomów, klimat, dialogi, poczucie humoru, a nawet ten niezwykły styl artystyczny, który widywaliśmy tylko w grach z tego okresu. Przeważają te bolączki. Wersja na PlayStation 2 jest dobra i grywalna, jednak PC-towa, pomimo jeszcze gorszego sterowania, wydaje mi się jakby łatwiejsza. Znaczy się, nie testowałem jej teraz, a podpieram się tutaj moją pamięcią, więc należy wziąć na to poprawkę. Jak również i na to, iż ogólnie mamy tu do czynienia z grą znacznie trudniejszą niż taki Rayman czy Prince of Persia. Cholera! Ponoć legendarnie trudny Jak 2 nie sprawił mi w połowie takich problemów. W sumie to jakoś wcale mi ich nie sprawił, podczas gdy Evil Twin bezlitośnie karze nas za popełniane błędy. A nawet możemy doprowadzić do sytuacji, w której zapiszemy grę, mając bardzo niewielki zapas żyć. Tak więc polecić jestem w stanie tylko tym, którzy faktycznie zwą się fanami platformówek. Takie osoby będą się dobrze bawić, jak i docenią nietuzinkowość tego tytułu, która dla nich stanowić będzie kolejną zaletę.
Who's Cyprien? Your worst nightmare.
If you wish to leave a message, press the star button or wait for the beep.